Morrowind, Morrowind. Tyś jest jak zdrowie. Ileż cię trzeba cenić. Molag Bal się dowie. I co by odpowiedział? Znając życie, odpowiedziałby coś po angielsku. Typu:
You have freed the soul of Menta Na. Torment will be his. Endless agony is all he will know until the end of time. You have performed well, mortal. Perhaps you will be my servant again one day. Take this and use it well. Bring strife and discord with you wherever you may travel. Now, go!
Wkrótce, już niedługo. Odpowie również po polsku dzięki ekipie oraz mojemu głosowi. A oto jak brzmi próbka.
O, uwolniłeś duszę Menta Na. Męka będzie jego. Niekończąca się agonia to wszystko, co będzie wiedział do końca czasu. Dobrze się spisałeś, śmiertelniku. Być może pewnego dnia znów będziesz moim sługą. Weź to i korzystaj z tego dobrze. Przynieś ze sobą spory i niezgodę, gdziekolwiek będziesz podróżował. Teraz idź!
Morrowind, wersja polska, zdubbingowana już niedługo. Wyczekujcie premiery.